Tak, ja chciałam bardzo nosić spodnie, a miałam nosić sukienki. Mm -hmm. I dzisiaj rano pomyślałam też o tym, że dzisiaj rano ubrałam moją córkę w sukienkę, nie pytając się jej o to, czy, czy, czy ma ochotę to zrobić. Ja mam podobnie i dokładnie też chciałam się odwołać do dzieciństwa, czyli mo może niekoniecznie moda, ale pewnego rodzaju tradycja czy zwyczaj, czy co wypada, czego nie wypada. I to też jest rodzaj jakiegoś takiego narzuconego mi wizerunku, czy, czy, czy kostiumu. Chodząc do szkoły zakładałam motorek, bo wtedy byłam. W południowej Afryce, ale ubiłam ten mundurek, bo to oznaczało, że nie muszę myśleć o tym, co założyć. I zarówno mężczyźni, jak i kobiety myślę, że im większą świadomość siebie mamy, tym bardziej świadomie zaczynamy się ubierać i bardziej świadomie zaczynamy wysyłać pewne sygnały. Bo na to trzeba patrzeć chyba też z dwóch stron. Jedno to jest to, co my myślimy o tym, jak my się ubieramy i o tym właśnie, czy my chcemy manifestować, ale tym prawem do manifestowania jest również niemanifestowanie, prawda? Słuchajcie, ja uważam, że do wyboru do koloru, w sensie każdy wybiera sobie swoją drogę autoekspresji Dresy, w operze. Nie widziałam, ale chętnie mi się przyjrzała. W Polsce ciągle, mimo że oczywiście, tak jak powiedziała Zuza, są libera liberalne czasy i tak dalej, to jednak mamy bardzo niską tolerancję na inność. To jest taka decyzja, czy to założyć, czy tamto. A, a pod koniec dnia ja bardzo mocno w to wierzę, że moda jest, żeby się nią bawić. Nie ratujemy żyć. Tak naprawdę pod koniec dnia po prostu popełnimy jakiś bunt modowy, gorzej będziemy wyglądać, a na drugi dzień inaczej się ubierzemy. To jest wyraz szacunku wobec tych, z którymi się pracuje i to, że w sądzie, w sądzie, to jest teatr, w sądzie mamy togi, ale to jest, to jest też szacunek dla sprawy. I nie robię tego wyłącznie z szacunku dla imprezy i ludzi, do, dla których tam idę, czy do których tam idę, ale między innymi z tego powodu, że to będzie medialne i to jest trochę pułapka. No były sufrażystki, bo były mini spódnice, były różne rzeczy, a teraz, a teraz jest co? Moim zdaniem nie ma złego sposobu przekazywania wiedzy, bo wiedza bardzo szybko przekształca się w troskę, a troska oznacza zmianę.